Hej kochani, witam się z Wami w nowym vlogu. <clears throat> Mamy dzisiaj wtorek, e, odzywam się do Was, e, właściwie myślę sobie, że to będzie pewnie vlog z dziś i z jutra. E, mam pod oczami, nie wiem czy widzicie, mam krem, właśnie sobie nasmarowałam teraz, także mogę wyglądać dziwnie, bo jeszcze się nie wchłonął, ale niech sobie tutaj jest, wchłonie się powolutku. E, słuchajcie, przychodzę do Was e, właściwie tak, myślę, że z taką pogadanką na początek. E, mianowicie, mm, ogólnie rzecz biorąc, dzisiaj jest, znaczy ostatnio w ogóle jest dla mnie trudny bardzo czas, dużo się u mnie dzieje takich rzeczy, wiecie, no dziwnych, powiedziałabym szczerze. E, no po pierwsze to wiecie, że różnie się czuję, mm, to już się z Wami dzieliłam tym w jakimś tam wcześniejszym vlogu. Oprócz tego wiecie, że też byłam chora, mm, dodatkowo dopadła mnie jakaś, jakieś choróbsko. <coughs> To właśnie są te pozostałości, w sensie kaszle. Mam także którąś już noc z kolei po prostu strasznie źle, źle śpię, więc te noce mam takie, wiecie, że no naprawdę, mm, no bardzo, bardzo czuję się niewyspana, zmęczona. Także szczerze powiedziawszy, to marzy mi się po prostu, wiecie, żeby ktoś mnie tak uśpił czymś, mm, żebym mogła pospać tak po prostu porządnie, żebym się obudziła po prostu wreszcie wypoczęta i wyspana. Marzy mi się to absolutnie. Także jak znacie jakieś sposoby na to, <laughs> to dajcie znać. No, y, moją pozostałością też po tym, y, po tej chorobie jest też chrypa. Jeszcze nie mam normalnego głosu, nie mogę śpiewać, no takie <coughs> rzeczy. E, no i cóż, oprócz tego, słuchajcie, no dzieją się rzeczy takie mm, mało dla mnie przyjemne, jeśli chodzi o y, takie dla mnie ważne rzeczy w moim życiu. Mianowicie, y, jeśli chodzi o moją fundację. Mm, wiecie, że ja prowadzę fundację, fundację artystyczną. Ym, no i właściwie to jest tak, że tą fundację prowadzę dwanaście lat, a tak naprawdę to, y, to samo właściwie, tylko jeszcze bez fundacji robię wszystko już razem, robię lat siedemnaście. Także jest to, słuchajcie, naprawdę wielka historia, kawał też mojego czasu, mojego życia. No nie wiem, chyba jest tak, że w tym, w tym moim, jak gdyby w tym roku w ogóle, dla mnie to jest chyba taki, wiecie, w ogóle to jest, to jest, jest tyle zmian, tyle się dzieje, że to jest po prostu niesamowite, jak bardzo dużo się dzieje, także dzisiaj, no i, no i wydarzyły się rzeczy takie, no mało, mało, mało fajne, mało przyjemne w, właśnie ostatnio. Ehm, wiecie co, nie jestem chyba na razie gotowa na to, żeby się z Wami dzielić tym, co się stało, mm, dlatego że to są takie rzeczy, że ja muszę sobie to sama gdzieś tam w sobie jeszcze, wiecie, Przeboleć, yy, przepracować, yy, pomyśleć nad tym i myślę, że pozbyć się tych emocji, które na razie we, we mnie są z tym związane, bo nie chcę też, wiecie, z Wami się dzielić takimi rzeczami, yy, jak jestem jeszcze w emocjach i tak naprawdę nie wiem, co chcę powiedzieć. W każdym razie wydarzyło się tak dużo, że dziś yy, właśnie za, za jakąś chwilę, za godzinkę ma się odbyć rozmowa, spotkanie właściwie z, ze wszystkimi, z członkami naszej fundacji. I w, ta rozmowa, w tej rozmowie zamierzam wszystkim powiedzieć, znaczy już się właściwie wszyscy gdzieś tam pokątnie domyślają. Zamierzam wszystkim powiedzieć, ja razem z moim kolegą, który jest wiceprezesem, zamierzamy wszystkim powiedzieć, że ta fundacja właśnie zostaje zamykana. W sensie rozstajemy się, przestajemy działać. Tam jeszcze formalnie to trochę będzie istniało, bo tam no, musi tak być, bo nie da się tak tego zrobić pstryk i już. Wiadomo, mamy pewne tam zobowiązania, więc musimy pewne rzeczy porobić. Natomiast generalnie już przestajemy działać. To jest właśnie ten moment. Myślę, że ja takie myśli miałam już od jakiegoś czasu, ale teraz to, co się wydarzyło, jakby przelało czarę goryczy, było takim katalizatorem do tego, żeby to nastąpiło, więc tak, tutaj dzisiaj oficjalnie mówię, jeszcze przed spotkaniem, aczkolwiek Wy to będziecie oglądać jutro, mówię, że fundacja oficjalnie przestaje istnieć. Formalnie jeszcze nie, formalnie jeszcze gdzieś tam sobie będzie wisieć, ale już tak oficjalnie dla nas, dla ludzi fundacji już nie będzie. A przynajmniej na razie, na ten moment na pewno jest, można powiedzieć, że skoro formalnie istnieje, no to można powiedzieć, że jest zawieszana, no bo, no bo właściwie kiedy już będę mogła ją zamknąć, no to wtedy dopiero będę mogła powiedzieć, że ona jest zamknięta. Na razie jest zawieszana na ten moment, znaczy nasza działalność jest kompletnie zawieszana. No tak musi być, tak musi być, to są zmiany, które no, są nieuniknione w tym momencie. Ja już nie widzę innych możliwości. Ale wiecie, to jest tak, że zamyka się stare, świat nie lubi próżni, więc może pojawi się nowe, może będzie miejsce na nowe. Znaczy zrobi się miejsce na nowe. Zobaczymy. W każdym razie czeka mnie ta rozmowa. To jest trudna rozmowa, to nie jest dla mnie łatwe, bo wiecie, no kiedy jest, jest się szefem czegoś takiego i ma się ogłosić coś takiego, No to nie jest proste, bo to jest wiele lat, bo to jest, bo się dużo wydarzyło. Wydarzyło się dużo dobra, wydarzyły się naprawdę tony dobra moim zdaniem w tym projekcie siedemnastoletnim. Wydarzyły się piękne rzeczy, naprawdę piękne. I bardzo, bardzo to jest jakoś dla mnie ważne, żeby z tym skończyć, nie? Z tą, z, jakby, jakby kończąc tą historię, ten kawał historii mojego życia i naszego wspólnego, dla mnie jest ważne, żeby, żeby wybrzmiało to, jak, jak bardzo dużo dobra się w tym wydarzyło. Cała masa y, koncertów. Słuchajcie, masa to jest naprawdę masa. Ja nie wiem, może kiedyś się zdecyduje ktoś z, z nas to policzyć, może się uda, ale to jest naprawdę cała masa. To jest, ja, ja myślę, że to jest po prostu, słuchajcie, kilkaset koncertów. To jest y, wielki festiwal y, piosenki krakowskiej, to jest y, mnóstwo koncertów kolędowych, bardzo takich naprawdę fajnych. To jest, to są jeszcze inne koncerty tematyczne. Słuchajcie, naprawdę, warsztaty muzyczne, wyjazdy wakacyjne. Słuchajcie, tam się działo naprawdę tak dużo. Poza tym na co dzień próby, spotkania takie muzyczne, w których mogliśmy się realizować. No muszę Wam powiedzieć, że działo się tak bardzo dużo, że myślę, że tak naprawdę to, co wydarzyło się, te, te smutne rzeczy, które wydarzyły się, to są rzeczy, które przelały to wszystko, bo gdzieś tam wcześniej też się różne rzeczy działy, wiecie, no nigdzie nie jest idealnie, ale jednocześnie myślę sobie, że ja chciałabym jednak zakończyć takim przeświadczeniem, no ja jestem przekonana i jakby chciałabym, żeby to we mnie zostało, w moim sercu i myślę, że też w sercach innych, że naprawdę działo się tam dużo wspaniałych rzeczy i myślę, że bardzo dużo rzeczy i bardzo dużo z tych rzeczy, albo właściwie wszystkie te rzeczy, które tam się działy, miały ogromny wpływ na kształtowanie, rozwój młodych ludzi, bo w tej fundacji, właściwie w tej fundacji, w tym zespole od początku należały osoby, które jeszcze były w gimnazjum, potem w szkole średniej, teraz są już dorośli. To są, słuchajcie, to jest wiele lat naprawdę, myślę, bardzo, bardzo pięknych rzeczy, które się tam działy, bardzo rozwijających, kształtujących te, te młode, młode osoby. I myślę, że naprawdę dużo, dużo ja mogłam się też na tym nauczyć. Ja mogłam też naprawdę dużo wziąć dla siebie z tego, nie tylko muzycznych jakby takich wrażeń, wszystkich takich wartości muzycznych, ale też naprawdę całą masę rzeczy takich, wiecie, Nie tylko muzycznych, takich pozamuzycznych, takich po prostu życiowych. Yy, mogłam się nauczyć pokory, m-, m-, mogłam się nauczyć w ogóle bycia z drugim człowiekiem w relacjach, różnych relacjach, jakże z różnymi ludźmi. Także naprawdę bardzo, y, dużo się działo pięknych rzeczy, dużo dobrych. Y, no i ja bym chciała z tym skończyć, nie? Y, właśnie z takim poczuciem, że, że mogłam kierować czymś, mogłam, e, być na czele czegoś, co naprawdę, e, jest pięknym dziełem. <clears throat> Natomiast no, wszystko się kiedyś kończy i myślę, że to jest ten moment, kiedy to się właśnie powinno skończyć. Dobra, to tyle. Ja słuchajcie, jeszcze muszę sobie tu jakieś leki jeszcze wziąć do końca, bo wzięłam na razie syrop, jeszcze muszę wziąć sobie tutaj mam, chociaż nie, może później to wezmę. Gdzie to w ogóle jest? Czekajcie. A nie wiem, gdzieś tu przesiałam. Kupiłam sobie też A C C na kaszel, ale coś go tu nie widzę. A jest. A C C sobie też kupiłam i wiecie co, ale zrobię sobie to chyba, nie wiem czy teraz, może bardziej po obiedzie sobie to zrobię. No bo to też trzeba, to, te, mam te takie dwa syropy, które, y, mniej więcej do siedemnastej, osiemnastej trzeba zażywać, potem już nie, żeby się w nocy nie wykończyć. E, no, także tak, jeszcze muszę sobie zrobić mój, e, kolagen, e, także zrobię sobie zaraz te rzeczy, ogarnę się, o już mi się krem prawie że wchłonął, ogarnę się, y, no i co, no i tak się już psychicznie przygotowuję do spotkania. No a z Wami co? Z Wami widzę się, yy, z Wami widzę się po prostu po spotkaniu. Jestem już, kochani, w gabinecie. <clears throat> Tak, już jest po rozmowie. Trwało to bardzo długo. Skończyliśmy w sumie chyba jakoś po piętnastej. Zdążyłam zjeść, yy, obiad. Trochę tam się ogarnęłam, <laughs> przygotowałam do wyjścia i właściwie jest teraz przed siedemnastą, jestem w gabinecie, także dzisiaj taki dzień, że no naprawdę dużą część dnia pochłonęła mi ta rozmowa, no ale jakby wiedzia-, wiadomo było, że ta rozmowa będzie, będzie długa, bo, bo po prostu jest, y, bo jest po prostu trudna, bo jest też zakoń-, ko-, kończąca coś, więc, yy, więc jakby no, no było to jakby chyba takie, no chyba wiadomo, że tak to, że tak to, y, może się, może trwać. Mm, no powiem Wam tak, no czuję ulgę, czuję ulgę, że, że to już zrobiłam, w sensie takim, że już mam to za sobą, bo naprawdę było to dla mnie trudne i, i teraz tak naprawdę mam takie poczucie z jednej strony smutku, e, takiego, wiecie, żalu, że coś się skończyło, a jednocześnie mam takie coś, że chyba czuję jakieś takie lekkie, mm, taką lekką, mm, o, sorry Wam, Czuję jakąś taką lekką, mm, jak to powiedzieć, taką ciekawość, co dalej się wydarzy, co będzie, co ja będę robić, czy będę jeszcze coś robić oprócz tego, że ja pracuję w gabinecie, czy nie. No jakoś jestem z tym i, no i myślę, że tak to zostawiam, daję sobie na to czas i zobaczymy po prostu, co będzie. No, także tak. Yy, jestem teraz w gabinecie, zaczynam za chwilkę pracę, mam dzisiaj yy, trzy klientki. Ech, i co? I właściwie, mm, no co, no skończy mi się dzień bardzo szybko, bo jak wrócę, to już będzie po dwudziestej, no to zjem szybko kolację, nawet nie wiem dzisiaj, co na kolację będę jadła. Ostatnio mam problem z jedzeniem, naprawdę mam problem, nie mam apetytu i nie wiem, czy Wam już o tym mówiłam, no i też jest tak, że w związku z tym, mm, no jakby coś dobrego, wiecie, tak coś mi się wymyśliło, to jeszcze ewentualnie zjem, ale też tak nie mam weny, żeby wymyślać, nie, jakoś tak, nie wiem. Coś mi nie idzie <laughs> ostatnio, no, to moje życie, coś mi nie idzie, ale muszę się, że tak powiem, mm, zacząć <clears throat> zbierać, bo jednak to jedzenie ważne jest i myślę, że to się wszystko będzie nakręcało. Jeśli będę słabo jadła, to też za chwilę będę się słabo czuła, no i tak dalej w kółko i w ogóle jak się słabo czuję, to nie mam ochoty jeść, więc słabo jem. E! No, to, to chyba się czuję trochę, wiecie, jak na jakiejś karuzeli normalnie. W koło, w koło, w koło, w koło, w koło. No, także tak, yy, idę sobie zaraz zalać herbatkę, bo muszę mieć, ponieważ wiecie, no, mm, wczoraj na przykład yy, miałam tak, że podczas jednej sesji po prostu dostałam takiego ataku kaszlu, że ja pierniczę, nie mogłam się po prostu opanować, więc taka sytuacja. Mm. A w ogóle wiecie co, piszemy listy do Mikołaja, także nie wiem, czy jak tam u Was to wygląda, ale u nas w domu to jest tak, że piszemy listy do Mikołaja. Yy, każdy pisze list i te listy trafiają do wszystkich, nie? Czyli, no, czyli na przykład jak pisze Michał, to one trafiają do mnie i do mojego męża, jak pisze mój mąż, to trafiają do mnie i do Michała i tak dalej. Jak ja piszę i tak dalej. No i wiecie, i potem się y, jakoś tam wspólnie dzielimy tymi prezentami, nie? W sensie takim, że mm, dzielimy się tym, co kto kupi. Mm. No i tak, no i jest fajnie. Także już Michał napisał swój list, ja też muszę jeszcze napisać, jeszcze nie napisałam. Mój mąż też. W każdym razie fajne to jest. No i co? Mm, przyszło mi zamówienie z Moremoi i mm, chciałabym się z Wami tym zamówieniem podzielić i mam, nie wiem, czy mi się to jutro uda nagrać, bo nie wiem, czy będę miała to jak nagrać, ale może... Nie, no może się uda, bo jutro w sumie tak, tak, może się udać, no. <clears throat> Może mi się uda nagrać, to Wam jutro nagram, co mi przyszło No i co? I powiecie mi, co myślicie, tak szczerze. <laughs> Bardzo jestem ciekawa. No. Dobra, słuchajcie, to y, myślę, że widzimy się jutro, y, bo nie sądzę, żebym dzisiaj miała jeszcze siłę jakkolwiek się odzywać, bo myślę, że jak wrócę, to po prostu zjem i zwyczajnie będę potrzebowała już się po prostu od-, odłączyć od wszystkich i od wszystkiego, bo rzeczywiście dużo się dzisiaj działo, więc potrzebuję odpocząć. Także do jutra.
Kochani moi, mamy środę. Witam się z Wami. <clears throat> Zrobiłam sobie właśnie, zjadłam śniadanie, zrobiłam sobie właśnie kolagen. Yy, I będę teraz sobie zażywać moje leki, różne suplementy. Yy, I słuchajcie, i co Wam chcę powiedzieć, to to, że yy, no w ciągu dnia jakoś widzę już chyba poprawę tego mojego kaszlu, ale za to w nocy no niestety nie. Znaczy, może nie, może nie będę mówić, że nie. W nocy jest tak, że <clears throat> jak zasypiałam, to trochę kaszlałam, potem mi przeszło i potem, słuchajcie, yy, obudził mnie kaszel yy, gdzieś tak między trzecią a czwartą, ta, ale tak, tak naprawdę długo. No kaszlałam serio chyba z godzinę. Nie, nie, może przesadzam, może z pół godziny. Ale naprawdę intensywnie, powiem Wam, także ciężko mi się spało. Także powiem Wam, że o Jezu, kaszel to jest coś wstrętnego po prostu. Mam nadzieję, że to już będzie ode mnie odchodziło coraz bardziej. Bardzo w to wierzę, bo no, szczerze mówiąc, to można oszaleć po prostu. Ech, więc tak, ym, co dzisiaj? Wiecie co, no dzisiaj jest środa. Dzisiaj jest tak, że mm, ja byłam teraz na badaniach rano, ponieważ, yy, ponieważ, ponieważ, o, jeszcze lekarstwa wszystkie to mi tu. Yy, byłam na badaniach, ponieważ w piątek mam rezonans magnetyczny, więc, yy, yy, więc musiałam zrobić kreatyninę. Także zrobiłam sobie kreatyninę, jeszcze poziom witaminy D trzy, bo też sobie muszę sprawdzić, jak tam ona wygląda. I wiecie co? I teraz chyba pójdę po prostu się chwilę zdrzemnę. Mm, mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj Wam pokazać te, ten, ten, ten mój y, haul z Moremoi, y, ale jak się nie uda, to też jakby nie mam ciśnienia, bo jak się nie uda teraz, to się to po prostu pokażę Wam w kolejnym. Ale postaram się, żeby się udało dzisiaj. Teraz się pójdę troszkę tak, no, odpocząć, zdrzemnąć, może jeszcze mi się uda trochę przespać, bo akurat jak mi się nad ranem rano fajnie spało, no to oczywiście musiałam wstawać do, do, na badania. Więc taka sytuacja. Dzisiaj obiad robi mój mąż, więc y, ja mam y, luz, także, także będę mogła sobie naprawdę dzisiaj troszkę odpocząć. Do pracy idę na siedemnastą, Także spoczko. Dobra, to słuchajcie, widzimy się potem. Mam nadzieję, że w tym haulu, a jak nie, to na pewno jakoś później w czymś innym.
Kochani moi, przyszłam do Was, tak jak Wam mówiłam, z tym haulem z Moremoi. Yy, mianowicie tak, proszę bardzo, pierwszy sweterek. Yy, do swoich własnych jeansów u-, ubrałam ten sweterek. Yy, to jest taki sweterek kremowy, mniej więcej właśnie takiego krem-, kremowego koloru. No niby zwyczajny, mm, bardzo przyjemny zresztą, bo to jest taka wełna merino z kaszmirem, ale y, dekolt, wsarek, czyli wszystko to, co jakby powinien mieć i pasuje mi naprawdę bardzo. Natomiast no, słuchajcie, no jest taka sytuacja, że ja czuję, że on ma tutaj takie skrzydła, które mu się robią, z racji tego, że jest jakiś chyba trochę na mnie za duży. Bo oversize to oversize, no ale jednocześnie tak się to dzieje. Tu z tyłu też się te skrzydła robią, z tego co ja sobie tam wyczuwam. Więc szczerze powiedziawszy, yy, kurde, bardzo szkoda, bo jest fajny, jest przyjemny i w ogóle, no ale nie wiem, muszę zobaczyć, czy jest po prostu mniejszy rozmiar tego swetra. Wydaje mi się, że ten rozmiar jest najmniejszy, więc jeżeli tak jest, no to nie będę w stanie wymienić na, na inny. No i, no i chyba to nie wygląda dobrze, no bo on jest, nie jest taki lejący, jak są takie bardziej cienkie, lejące materiały, no to nawet jak tak jest, to tu, to, to by tak, wiecie, poszło se na dół i nic by tu nie było. A tak to, no to jest taka o sytuacja, że po prostu a, się tak poruszam, no to musiałabym chyba tak być, o, i wtedy jest ładnie, nie? No ale przecież nie będę chodzić w swetrze tak. Więc no, n-, nie wiem. Dajcie znać, co myślicie, ale mnie się wydaje, że nie powinnam mieć takich skrzydeł. Także chyba nie. No i słuchajcie, kolejna rzecz, czyli golf. Golf koloru szarego. Są różne kolory tych, y, golfów, więc ja sobie no tak na razie wybrałam szary. Nie wiem jeszcze, czy to fajne, ale wydaje mi się, że fajny taki kolor też do wielu rzeczy. No i to jest taki golf bardzo, bardzo oversize'owy. Bardzo. To jest szeroki golf. Y, ja mam teraz rurki, więc, y, wydaje mi się, że też nie wiem, czy to fajnie wygląda tak, jak tak się nosi. Natomiast ja bym, y, to ubrała w ten sposób, żebym to tutaj sobie wkasała na przykład o tak. Yy, jakoś w ten sposób. Na przykład i zostawiła to jakoś o tak, nie? Coś w tym stylu. Można tak to pokombinować. Wtedy na przykład z tyłu wtedy zostawiam. O tak, nie? Albo w ten sposób, albo w ogóle robię na przykład tak jakoś. No, można tu różnie yy, pokombinować. No i tak to wygląda. Rękawy ma, jest bardzo luźny, jest taki przyjemny. To jest też yy, wełna merino oczywiście, więc bardzo przyjemny. Yy, nazywa się Edit, to jest Golf Edit. Yy, no i jest fajny po prostu, przyjemny. Tamten sweter nazywał się Jacob yy, i to był rzeczywiście krem, kolor kremowy, cream. No, więc tak wygląda. Nie wiem, czy ja dobrze wyglądam w takich y, aż oversize'owych rzeczach, ale wiecie co, mi się w tym, ja się w tym dobrze czuję, jest mi wygodnie, więc szczerze powiedziawszy, takie fajne otulenie, sam raz na jesień, zimę, no super po prostu. Tylko zastanowię się nad kolorem. Aha, on jeszcze w ogóle ma fajne to, że z tyłu jest gładki, rękawy też ma gładkie, o, proszę bardzo. Natomiast tutaj z przodu ma takie fajne wzoreczki, to ładnie wygląda, moim zdaniem. Fajne to jest, takie,
Ciekawe. Także mm, zobaczę sobie jeszcze, jakie są kolory, ale wydaje mi się, że może ten szary zostawię. Yy, nie wiem zresztą, co myślicie, dajcie znać, bardzo jestem ciekawa. I kochani, kolejna rzecz to są spodnie. Yy, spodnie, słuchajcie, które ja po raz pierwszy coś takiego w życiu widzę, ale wiem, że teraz jest moda w ogóle na takie rzeczy. Yy, jak właśnie spodnie, czy spódnice sweterkowe takie. I to jest, proszę bardzo, sweterkowe. Ma tutaj yy, w pasie taką fajną, wygodną gumę. Yy, wygląda tak, tak Wam podnoszę, żebyście zobaczyli. Yy, można to oczywiście tak zrobić też, nie? Żeby to było w ten sposób. Ubrałam do tego jakiś tam swój sweterek akurat, yy, więc tak to wygląda. Natomiast fajne jest to, że tak, są mięciutkie, to jest wełna też, więc no fajne, cieplutkie, mięciutkie. Na dole to są takie, wiecie, jak takie jokery, nie? Czyli takie trochę jak, jak, jak spodnie yy, dresowe, bym powiedziała, no bo na dole mają po prostu ściągacz. Yy, szary kolor ja sobie wybrałam. Wiecie, powiem Wam, że mają kieszenie, no ale to takie o, żeby sobie rączki włożyć. <laughs> Natomiast powiem Wam, że to jest mega wygodne. Nie wiem, co Wy na to, co myślicie o tym w ogóle, jak to, jak to w ogóle stylizować do końca. Myślę, że do tego pasuje każdy sweter, myślę, że do tego pasuje każda jakaś taka zwykła bawełniana bluzeczka. No i powiem Wam, że to jest tak wygodne, że naprawdę czuję się, jakbym była w piżamce i to jest, no, no jejku. Jak pomyślę, że mam w czym, miałabym w czymś takim pójść do gabinetu, to po prostu sobie myślę, Jezu, ale super, tak wygodne. Także no bardzo, bardzo jakoś jestem za tym, żeby je zostawić, natomiast też się liczę z Waszym zdaniem, dajcie znać, co myślicie, jak w tych spodniach wyglądam i co w ogóle myślicie o takiej, o takim rodzaju spodni. No i kolejne dwie rzeczy, które ze sobą przymierzyłam, słuchajcie, to jest spódnica oraz bomberka. Jest to taka krateczka, jest to komplet w ogóle, jest to taka krateczka szaro-brązowa. Wiem, że na kamerze może nie wyjść ten brązowy kolor, ale on jest, to jest bardziej takie szare. I tak myślę sobie, że te rajstopy czarne do tego fajnie pasują, ale brązowe myślę, że pasowałyby nawet może jeszcze bardziej. Ubrałam do tego jakiś tam swój swój t-shirt. No i słuchajcie, no co? Nie wiem, co myślicie, bo tak, spódnica jest dość krótka. No ja nie wiem, ja nie przypadam za, ta <laughs> za taką długością, ja jestem, wiecie, taka trochę, no chociaż trochę sztywna w takich rzeczach, ja nie lubię takiej długości, to jest, jakby ona była odrobinę chociaż taka, wiecie, gdzieś dalej, to spoko, natomiast no, kurde, trochę jest krótka, no taka jest prawda. No nie wiem, nie wiem, co myśleć, na razie bardzo się waham, trochę jest, wydaje się dla mnie za krótka. Natomiast ta bomberka, no powiem tak, no taka,
Na teraz jak pod jakąś kurtkę, wiecie, żeby tak, o, tutaj ma fajne takie bufki, rękawy bufiaste, no bo to jest po prostu typowa bomberka, ale fajnie na wiosnę w ogóle też. Ona ma w składzie też wełnę, tam chyba pięćdziesiąt procent i jakieś inne rzeczy dodatkowe, jakaś bawełna i coś tam jeszcze. Podszewkę ma z wiskozy, więc, więc fajnie, bo też takie oddychające. No nie wiem, co myślicie o tym, ale powiem szczerze, że no ta bomberka taka całkiem, całkiem zgrabna, fajna, nie wiem, ja się jakoś fajnie w niej czuję i tak mnie korci, żeby ją zostawić, nie? Ale nie wiem jeszcze po prostu, no też mówię, pokazuję się Wam, pewnie jeszcze się pokażę koleżance, żeby jakieś zdanie sobie wyrobić, no bo ja nie mogę tego ocenić. Mi jest wygodnie, ja się czuję fajnie, ale czy dobrze wyglądam, no to nie wiem. To jest komplet, ale oczywiście też można to nosić jak najbardziej osobno, no bo to jest po prostu zwyczajna spódnica z takim rozpierdaczkiem z tyłu, proszę bardzo, takie rozcięcie jest. No fajna spódnica, czuję się w niej wygodnie, nie? Ale, ale jednocześnie no jest krótka, więc no tak się waham. Także dajcie mi koniecznie znać. Oczywiście ma suwaczek ta bomberka, no ale to tam wiecie, nie trzeba się zasuwać wcale. Natomiast można. Wygląda to wtedy tak, że można sobie tutaj zasunąć, można całkiem o do samej góry zasunąć, bo ona ma tutaj taki kołnierzyk, taką stójkę, nie? W ten sposób, no, wygląda tak. Także nie wiem, jak wygląda, dajcie znać, jestem ciekawa, co myślicie i która najbardziej Wam się podoba stylizacja, która najbardziej Wam się podoba rzecz. Yy, przypominam, że jest to haul z firmy Moremoi. Będę się z Wami, słuchajcie, już żegnać w tym miejscu, bo to już jest wszystko, co Wam pokazałam. Dajcie mi znać koniecznie, co myślicie. Piszcie mi tam, o jaką rzecz Wam chodzi, jak mi dajecie opinię, bo jak mi piszecie stylówka numer trzy, to ja potem muszę przewijać i sprawdzać, w którymś <laughs> byłam stylówce numer trzy, więc wygodniej mi będzie, jak mi napiszecie, że nie wiem, bomberka jest fajna, że spodnie są fajne, że sweterek jest tego koloru fajny, czy tamtego koloru. Także tak będzie mi łatwiej. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!